Siemano wszystkim, tu BOBI, witam was w moim kolejnym wideo. Dzisiaj będziemy wam pokazywali yy, team, którym wygrałem właśnie dywizję trzecią. Jesteśmy teraz no, w dywizji drugiej, to jest normalne i będziemy ją zaczynali niedługo. Yy, na razie nasze statystyki wyglądają tak, jak wyglądają. czterdzieści wygranych, siedemnaście remisów, trzynaście porażek, osiem sezonów zrobionych. Yy, a więc mamy sześć, yy, z, mamy sześć tytułów. Tak, sześć tytułów. Bramek zazwyczaj strzelam no prawie dwa i pół. Dużo do, no nie tracę za, za dużo bramek, ale mam bardzo słabą pozycję przy piłce, jeżeli widzicie, czterdzieści siedem procent. No ale podania są bardzo dość y, y, celne, więc jest spoko. Y, zaczynając od składu, jaki będziemy pokazywać wam, mamy tutaj trzy ligi, mamy Bundesligę, mamy y, Turkish League, czyli turecką ligę, no i legendy oczywiście, nie? Na bramce zaczynając, no jeden, jeden wybór, Manuel Neuer. Yy, więc teraz tak, środkowy obrońca. Pierwszy, Wants to watch Manuel, nie, Jezus, nie Manuel, Mats Hummels. Zarąbista karta. Nie doceniałem tej karty strasznie na początku, ponieważ bo miał sześćdziesiąt pięć pace tylko, no to myślałem, że będzie łatwo go przegonić, ale jego physical staty naprawdę są wystarczające, żeby przepchać naprawdę Aubameyanga na przykład bez problemu, wszystkich tych szybkich zawodników na ataku. Drugi środkowy obrońca, bestia, po prostu bestia, Sokratis. osiemdziesiąt pace, osiemdziesiąt osiem defensywa, osiemdziesiąt siedem physical. Naprawdę niesamowita karta, przypomina mi się szczerze e, Sol Campbell albo właśnie e, Varane, e, Team of the Group Stage, naprawdę super karty dwie, a ta jest naprawdę razem na równi z nimi dla mnie. Lewa obrona, jedna opcja Alaba, chyba że pan, panowie chcecie lub panie, y, można wymienić sobie go na Roberto Carlosa albo Brahimiego, ale no u-, myślałem, że Alaba będzie miał akurat y, wystarczającą dobrą kartę na to. Prawy obrońca, można wziąć Piszczka, można wziąć Brosińskiego, można wziąć sobie Lama, Zanettiego. No, ale ja wziąłem bardzo niedocenianą kartę y, przez youtuberów, Gary'ego Neville'a i naprawdę mnie nie rozczarował, jest niesamowity. Dogania wszystkich praktycznie szybkich zawodników, ma bardzo dobre fizyczne staty, przepycha wszystkich jak chce. Naprawdę super karta, jak chcecie, to ją wypróbujcie, ja chyba dałem za niego sto czterdzieści dwa tysiące tylko, więc naprawdę to nie jest dużo. Prawy i lewy pomocnik, rozczarowałem się niesamowicie tymi kartami. Szczerze nic nie robią na tym boisku, tylko biegają sobie, o. No i poda-, podają czasami tam do y, atakujących i to wszystko. Naprawdę. Cię-, cieńcy są, naprawdę. Prawy obroń-, prawy pomocnik, y, Arjen Robben.
E, pomimo to, że ma dobrą kartę, nie czuję się w ogóle, że jest taki super. Lewy obro-, lewy pomocnik, e, Marco Reus. Rozczarowałem się niesamowicie tą kartą. No ale cóż, wszystkiego nie można mieć. Środkowy pomocnik. Bardzo kontrowersyjny wybór z mojej strony, ale przetransferowałem pana Mullera na środkowego pomocnika i zaskoczył mnie naprawdę pozytywnie. Pierwszy S P O, Jari Littmanen, niesamowita karta, naprawdę za taką cenę cztery bramki, trzy asysty w sześciu meczach, naprawdę super karta. A i mówię wam, że nie przegrałem ani jednego meczu tym, tym zespołem, od razu wam mówię. E, drugi S P O, pewnie widzieliście, Man of the Match, e, Łukasz Podolski. No, dwie bramki, sześć asyst. Dużo asystuje, ale no te, te bramki mogłyby być troszeczkę lepsze, pomimo jego, kart-, jego karty, która jest naprawdę dobra. No, pomijając te jego sztuczki, no i tą słabszą nogę, co naprawdę, y, to dwie bramki chyba strzeliłem nawet z prawej nogi. Y, I tak z pola, spo, spoza pola karnego naprawdę, więc nie wiem, czemu on ma tylko dwie gwiazdki, ale spoko. No i żeby skończyć ten y, piękny zespół na ataku, y, żeby miał pan Łukasz Podolski pełną chemię, pełne zgranie i Littmanen, żeby miał tak samo y, pełne zgranie. No tu jest tylko jeden wybór. Najlepsza karta sugeruje, no sugeruje, tak, nie, nie sugeruję, ja to mówię, to jest niesamowita karta, najlepsza karta, jaką kiedykolwiek grałem w Ultimate. Pomijając te Nilmary z dwa tysiące jedenastego roku, pomijając y, Viet, y, jak była też w dwa tysiące jedenastym roku, ten inform jego niesamowity, dziewięćdziesiątka chyba. Y, pomijając wszystkie legendy, które mi grałem, to jest po prostu karta niesamowita. To jest Musa Sow. Musa Sow po prostu jest niesamowity. W sześciu meczach mam jedenaście bramek, jeden, jedną asystę. Takie bomby on wsadza, że to jest masakra. Wszystko wchodzi albo w dolny róg, tak, że bramkarz po prostu nie ma jak tego wyciągnąć, albo tak przypierdzieli, no że po prostu siatkę mógłby wyrwać tym strzałem, no. Muszę wam powiedzieć, że wyśmienity skład. Y, powiem wam tak samo, że ten skład kosztuje no w granicach y, miliona pięćset teraz w tym momencie, więc y, nie jest za tani. No, ale jeżeli by się tam wypchnęło tam na przykład Carlosa, no to wiecie, oczywiście cena wzrasta do dwu, y, do dwóch milionów ponad. Y, wymienić sobie można na przykład S P, na S P, y, dać sobie na przykład Rijkaarda. Też dobra karta, muszę wam powiedzieć.
Ale jeżeli macie tam milion pięćset coinsów, tam leży wam gdzieś, wiecie, nie używacie tego, nie wiecie co zrobić, spróbujcie sobie tym teamem za, za, zagrać i muszę wam powiedzieć, że nie będziecie rozczarowani, bo mnie oni nie rozczarowali. Jestem naprawdę mile zasko- zaskoczony, jak się nimo, nimi fajnie grało. Yy, oczywiście tutaj chyba będę miał nawet yy, mój, yy, gdzie to było? Moja taktyka, jaką nimi grałem. Proszę bardzo, jeżeli chcecie, możecie sobie skopiować tą taktykę. Polecam wam naprawdę. Super się nią gra. Yy, a więc tyle, to byłoby na tyle w tym wideo. Dziękuję, żeście oglądali ten filmik. Klikajcie lajki, komentujcie, co sądzicie o tym teamie. Subskrybujcie, jeżeli chcecie widzieć więcej takich filmików. Prawdopodobnie następny filmik będzie bardzo was, powinien was zainteresować, tak mi się, tak mi się wydaje. Więc mam nadzieję, że zobaczymy was w następnym filmiku. Do zobaczyska.